Nazywam się Kuba i mam siedem lat. Ja się cieszyłem, że tu przyjadę, bo ja jeszcze nigdy nie występowałem w telewizji. Ja miałem taką chorobę anemię aplastyczną. Anemia aplastyczna, czyli ja ciągle leżałem w szpitalu. Ciągle mi zastrzyki dawali. Wcześniej troszkę się stresowałem tym, ale teraz nie. Kiedyś jak jeszcze dorosnę, to ja się będę z tatą ścigał. Wyścigówkami. Dawca, czyli ktoś ratuje komuś życie. No bo taka pani mi oddała szpik swój.
Dlatego zrób mały gest i przekaż jeden procent swojego podatku na rejestrację i przebadanie dawców szpiku, takich jak ja.
Jeden procent od ciebie, całe życie dla mnie.